Z małym opóźnieniem, ale przyszedł wreszcie czas podsumowań. Dzisiaj ranking najlepszych naszym zdaniem polskich filmów 2019 roku.
Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, w tym roku na naszym kanale pojawią się trzy rankingi, czyli dzisiejszy ranking najlepszych polskich filmów, ranking najlepszych filmów zagranicznych oraz ranking polskich paździerzy, na który pewnie większość z Was czeka najbardziej.
Tak, on pojawi się jako ostatni, ale wciąż do końca stycznia powinny pojawić się wszystkie trzy rankingi.
Oczywiście, tak jak co roku, zasady się nie zmieniają. Bierzemy pod uwagę filmy polskie, które w kinach pojawiły się od 1 stycznia do 31 grudnia i są to filmy pełnometrażowe, fabularne.
Tak, nie bierzemy pod uwagę tym razem dokumentów, żeby nie było żadnych wątpliwości.
Oczywiście recenzje filmów, które pojawią się w tej topce, możecie znaleźć na naszym kanale, więc nie będziemy się powtarzać i rozgadywać ponownie na ten sam temat. Ale w tym roku nastąpi mała zmiana, ponieważ wzorem zeszłorocznych paździerzy postanowiliśmy w tym roku przyznać też nagrody w poszczególnych kategoriach.
Ale zanim przejdziemy do kategorii tematycznych, najpierw taki mały montażyk filmów, które nie znalazły się w tej ścisłej topce 5 najlepszych filmów roku. Niemniej jednak mają takie elementy, które w jakiś sposób nas zachwyciły, zaintrygowały, dzięki którym uważamy, że mimo wszystko warto te filmy obejrzeć.
Ty jesteś ten niewidomy? Nie wiedziałem, jak grasz, ale wszyscy o tobie mówią.
Nie tak sobie wyobrażałam korepetycje ze znanym literatem.
Jego interesują tylko balangi i panienki. Literaturę zostawia nam.
What will you do when the others come forward?
Nie uciekniesz im, gdzie się schowasz? Nie zamykaj!
Chcecie się pozbyć balastu, co?
No dobra, ale nie przedłużajmy, żeby ten materiał nie trwał godzinę, to przejdźmy od razu do naszych kategorii tematycznych, które z roku na rok pewnie będą się nieco zmieniać. I pierwszą taką nagrodę chcielibyśmy przyznać pozaregulaminowo, jeżeli można tak powiedzieć, i to nagroda o wspaniałym tytule Poszukiwany, poszukiwana. Nic nie ginie w reżyserii Kaliny Alabrudzińskiej.
Ponieważ poszukujemy dystrybutora. Film widzieliśmy w Koszalinie na festiwalu Młodzi i Film i do tej pory nie doczekał się oficjalnej dystrybucji kinowej, a szkoda.
I jest to film, który jest też dyplomem aktorskim studentów łódzkiej filmówki.
Podobnie jak Monument Jagody Szelc w zeszłym roku, więc teraz okazuje się, że te Dyplomy aktorskie naprawdę mają sens i jest jakiś pomysł na to, jak realizować tego typu filmy, bo oczywiście założeniem takich filmów jest to, żeby każdy z aktorów występujących w tym filmie dostał swoje ustawowe 5 minut, powiedzmy, i mógł pokazać, na co go stać.
Mamy tutaj taki portret różnych bohaterów, do których reżyserka podchodzi z wielkim sercem i wszyscy ci bohaterowie mają swoje charaktery i udaje się przedstawić wszystkie te postaci bez takiego wymuszania czasu ekranowego.
W takiej konwencji powiedziałbym komediodramatu, bo mamy jednocześnie wątki mocniejsze, jednocześnie bardziej humorystyczne. Wszystko to ma sens i jest po prostu filmem, który spokojnie zobaczyłbym w polskich kinach jako taką alternatywę dla tych wszystkich smutnych paździerzy, które pojawiają się na ekranie.
Ogromne serducho, powodzenia Kalina i dziękujemy bardzo za ten film, bo ja się na nim i śmiałam, i wzruszałam cały czas.
Trzymamy kciuki. Następna kategoria to reklama da się lubić dla filmu, który miał kreatywny pomysł na promocję i tutaj ta nagroda wędruje dla córki trenera w reżyserii Łukasza Grzegorzka.
Mimo że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że polskie filmy często mają piosenki promujące dany film, to jednak tutaj mamy do czynienia z zupełnie innym przypadkiem. To tak naprawdę aktorzy biorący udział w tym filmie sami ten utwór zaśpiewali.
W dodatku w wersji karaoke.
Tak, i taką wersję możecie znaleźć na YouTubie na przykład, gdzie będą wam się podświetlały napisy tekstu piosenki.
Jest to wyjątkowo uroczy utwór i faktycznie oddaje w jakimś sensie ducha tego, czym jest sam film.
Odpowiadają za to ludzie, którzy włożyli całe serce w swój film, więc musimy to docenić.
Następna nagroda tematyczna to Złota Słuchawka dla filmu, który wyjątkowo dobrze słychać i postanowiliśmy nagrodzić tutaj film IKAR Legenda Mietka Kosza.
Całe szczęście, że tak akurat wyszło, że film, którego muzyka jest ogromnym właściwie elementem, słychać tak dobrze.
A dźwięk, jak wiadomo, w polskim kinie to sprawa dosyć, powiedziałbym, kontrowersyjna.
Następna kategoria to Dobrze naoliwiona maszyna i jest to nagroda dla całego zespołu odpowiadającego za film, nie tylko tego aktorskiego. I w tym roku otrzymuje ją film Monument. Brawo dla nich! Dlaczego właśnie Monument? Ponieważ przy tak mikroskopijnym budżecie naprawdę cały zespół i wszystkie osoby pracujące przy tym filmie musiały włożyć 100% swojej siły i energii do tego, żeby efekt był taki, jaki jest, a jest znakomity.
Jeżeli oglądacie nas dłużej, to dobrze wiecie, że lubimy wypatrywać nowe twarze, obserwować debiutantów i to, jak sobie będą radzić. Dlatego też postanowiliśmy stworzyć nagrodę o nazwie Narodziny Gwiazdy dla najbardziej obiecującego debiutu aktorskiego i ta nagroda wędruje w ręce Karoliny Bruchnickiej za Córkę trenera.
I Monument, bo tam też swoje pokazała, a filmy miały premierę w tym samym miesiącu, Więc faktycznie dużo Karoliny było naraz, z czego bardzo się cieszymy.
I Monument, tak.
Oczywiście kibicujemy i trzymamy kciuki za dalszą karierę, bo na pewno pokaże nam jeszcze nie jedno. Skoro już w temacie aktorstwa jesteśmy, to przejdźmy do nagrody Czapki z głów, czyli tej za najlepszą rolę sezonu naszym zdaniem, którą otrzymuje w tym roku Bartosz Bielenia.
Za rolę w Bożym Ciele. Kreacja absolutnie hipnotyzująca, to co tam się czai w tych oczach Bieleni, to ja po prostu nie jestem w stanie tego określić. I myślę, że chociażby dlatego ten film działa tak jak działa, dzięki tej konkretnej kreacji, ale nie tylko tej, chociaż do tego przejdziemy później. I ostatnia nagroda tematyczna o nazwie Ja wam pokażę dla najbardziej obiecującego debiutu reżyserskiego w tym roku. Wędruje ona w ręce Bartosza Kruhlika za film pod tytułem Supernova. Jeżeli widzieliście naszą recenzję Supernowej, to dobrze wiecie, że mieliśmy tam drobne zastrzeżenia do tego filmu, ale całościowo jest to film oryginalny, odważny, taki jakich chcemy widzieć więcej na ekranach polskich kin zdecydowanie. To wszystko jeżeli chodzi o kategorie tematyczne, więc przechodzimy teraz do meritum, czyli do naszego zestawienia pięciu naszym zdaniem najlepszych polskich filmów 2019 roku, a zaczniemy od filmu, który jest ryzykowny, odważny, który jest świeży i zdecydowanie podzielił publikę na dwa obozy.
Dziewczyna zła, dziewczyna zła, dziewczyna zła.
Jeśli oglądacie nas od jakiegoś czasu, to wiecie, że my zawsze kibicujemy tym, którzy są odważni, nawet jeżeli nie zawsze wszystko wychodzi. W tym wypadku naszym akurat zdaniem wyszło tak, jak powinno. Było odważnie, było kontrowersyjnie, było szalenie i tak zdajemy sobie doskonale sprawę właśnie z tego, że jedni ten film kochają, inni go nienawidzą. W naszym wypadku zdecydowanie trafił w jakieś takie miękkie miejsce w sercu.
Trzeba też podkreślić, że był to bardzo ryzykowny projekt, bo jednak ruszanie scenariusza Andrzeja Żuławskiego to jest już ryzyko samo w sobie. Poza tym jest to film, który pokazał nam, że Sebastian Fabijański pod batutą właściwego człowieka potrafi robić naprawdę dobre rzeczy i tutaj także kibicujemy Sebastianowi, żeby pokazał w innych rolach, na co go stać.
Mowa ptaków udowadnia, że nawet takie trudne eksperymenty filmowe mogą jednak znaleźć w Polsce swoich dystrybutorów i swoją widownię, więc oby tak dalej. Przejdźmy zatem do miejsca czwartego, na którym znalazł się film, który jest remake'iem i co więcej jest też filmem rozrywkowym, najbardziej z całego tego zestawienia, i są to Nie)znajomi.
Znowu będzie miło, bo tak już masz.
Oj, pod naszą recenzją się naczytaliśmy, jak to można w ogóle tak doceniać remake, przecież to jest słowo w słowo, no nie do końca, ponieważ osadzenie tego W polskich realiach i nadanie zupełnie innych kontekstów całej historii sprawia, że jest to film, który ma swoją własną tożsamość zdecydowanie, tym bardziej, że też w nieco inny sposób się kończy, co nadaje też innego wydźwięku całej opowieści, a całość jest przemyślana, zmontowana bardzo dynamicznie i po prostu się z tym filmem płynie.
Poza tym nie możemy też zapominać o doskonałych decyzjach castingowych, ponieważ ta obsada tutaj cała błyszczy, każdy ma chwilę dla siebie, ale monolog Ostaszewskiej złoto! Bardzo się cieszę, że w zalewie tych paskudnych paździerzowych komedyjek robionych na zagranicznych licencjach zdarzył się jednak film, który jest przystępny, niegłupi i możemy go polecić właściwie każdemu.
A na miejscu trzecim film, który reprezentuje taki nurt, którego zdecydowanie na polskim podwórku brakuje. Nazwaliśmy to w recenzji filmem sundance'owym Córka trenera w reżyserii Łukasza Grzegorzka.
Jego córka, córka trenera, rozdarła serce mu.
Córka trenera to jeden z tych filmów, który lubię coraz bardziej z każdym kolejnym obejrzeniem i bardzo to zawsze w kinie doceniam, kiedy po czasie film robi na mnie jeszcze większe wrażenie niż za pierwszym razem. Cudownie oddane takie soczyste, gorące lato. Piękna relacja ojca z córką. Film, w którym wreszcie dorastająca osoba nie jest traktowana jako ktoś z innej planety, tylko ktoś, kto ma swoje własne aspiracje i racje.
I zasługuje na szacunek, zasługuje na takie okienko, w którym ma czas na to, żeby dorastać tak samo jak swoi rówieśnicy.
Opowieść mądra, wzruszająca, zabawna.
Absolutnie fantastyczne kreacje Braciaka oraz Bruchnickiej, którą nagrodziliśmy właśnie w kategorii tematycznej wcześniej, bo dzięki temu, że te kreacje są stworzone w taki sposób, ta relacja działa pomiędzy tymi postaciami iskrzy. Naprawdę chcemy więcej takiego kina w Polsce. Bardzo kibicujemy twórcom właśnie niezależnym, którzy starają się mówić swoim własnym autorskim językiem w sposób bezpretensjonalny i bez zbędnych półśrodków.
I tym sposobem bardzo ładnie to, co powiedziałeś, łączy nam się z miejscem drugim na naszej liście, ponieważ tutaj pojawia się Monument w reżyserii Jagody Szelc.
O Monumencie na naszym kanale mówiliśmy już niejednokrotnie w relacjach z festiwali, w samej recenzji, w różnego rodzaju materiałach takich zbiorczych. To jest film, który nas absolutnie zachwycił. Byliśmy na nim w kinie trzykrotnie.
I to w dodatku tak, że za pierwszym razem, kiedy widzieliśmy go na festiwalu Nowe Horyzonty, to obejrzeliśmy go dwa razy dzień po dniu.
Jagoda Szelc po raz kolejny proponuje nam swego rodzaju puzzle. Na sam koniec filmu pokazuje pewną ilustrację i mniej więcej wiemy, jaki obrazek mamy ułożyć, ale to nie znaczy, że prowadzi nas za rączkę i ostatecznie i tak, żeby zrozumieć w pełni tę historię, musimy sobie pewne cegiełki poukładać samodzielnie.
To poczucie niepokoju, które trwa przez cały seans, jest doskonale dawkowane w poszczególnych scenach i każda z tych małych etiud ma swój własny sens i swój własny rytm, a razem tworzą obraz Zagadkowy, tajemniczy, właśnie niepokojący.
Miejscami przerażający. I Jagoda Szelc jako jeden z nielicznych twórców filmowych w Polsce potrafi eksperymentować z różnymi gatunkami filmowymi. Jest to w pełni przemyślane i tylko utwierdza nas w przekonaniu, że język, którym się posługuje, jest w pełni autorski i właśnie świadomy.
I tak na koniec dodam tylko, że Jagoda w tej chwili jest moją ukochaną polską twórczynią filmową. Jagoda, kocham cię.
Takie tam wyznania miłosne.
Zanim przejdziemy do pierwszego miejsca naszej listy, co prawdopodobnie nie będzie wielkim zaskoczeniem, to tak jak mamy w zwyczaju przedstawimy Wam wyniki ankiety stworzonej u nas na grupie.
I co ciekawe, tytuły, na które głosowaliście najchętniej w tym roku, pokrywają się także z naszą topką, chociaż miejsca się mimo wszystko różnią. Na miejscu piątym jest Córka trenera, na miejscu czwartym Monument, na miejscu trzecim Mowa ptaków, na miejscu drugim Nie)znajomi, a na miejscu pierwszym Boże Ciało.
Szczerze mówiąc, Boże Ciało w tej ankiecie zmiażdżyło po prostu swoją konkurencję i tym samym otrzymuje nagrodę Perła Publiczności.
Jej!
Zatem jeżeli jesteście uważnymi widzami lub słuchaczami, to pewnie już wiecie, że jednego z tych tytułów, na które głosowaliście, zabrakło w naszej topce, więc...
Z tamtej strony jeziora.
Wydaje mi się, że w naszej recenzji tego filmu powiedzieliśmy wszystko, co udało nam się wyrazić słowami, bo niektórych emocji związanych z seansem tego filmu po prostu nie da się przełożyć na słowa. Obraz wzruszający, mający dialogi tak prawdziwe i tak w punkt, że do tej pory się tym zachwycam.
I absolutnie bardzo, bardzo precyzyjny scenariusz. Poszczególne klocki, gdy są poruszane, to powracają we właściwym momencie i po prostu widzimy, że był w tym jakiś konkretny zamysł na to, jak tę historię zbudować, jak ją zamknąć i jakie tematy konkretnie poruszyć.
Oczywiście w kategorii aktorskiej nagrodziliśmy Bartosza Bielenię, ale cała obsada zasługuje tutaj na ogromne uznanie i warto wymienić Tomasza Ziętka, Elizę Rycembel, Aleksandrę Konieczną, Łukasza Simlata, Leszka Lichotę. Naprawdę są to role na światowym poziomie.
A dla wszystkich tych, którzy cały czas boją się podejść do Bożego Ciała, ponieważ może być to film obrazoburczy albo atakujący Kościół i tak dalej, to naprawdę nie. To jest film bardzo ludzki, bardzo blisko człowieka i przede wszystkim pozostawiający widza z refleksją. Jeżeli podejdziecie do tego filmu z otwartą głową, to powinniście z niego wynieść całe spektrum emocji, przemyśleń.
I mimo że jest to opowieść na wskroś polska, to wydaje mi się, że ma na tyle uniwersalny charakter, że będzie możliwa do odczytania bez problemu na całym świecie.
I oczywiście ostatnio ogłoszona nominacja Oscarowa dla Bożego Ciała utwierdziła nas tylko w tym przekonaniu i bardzo, bardzo się cieszymy, będziemy kibicować, chociaż starcie z Parasite będzie wyjątkowo trudnym zadaniem.
Ale sama nominacja już jest zdecydowanie nagrodą dla filmu polskiego współczesnego, który nie jest osadzony w epoce. To też jest w jakimś sensie odświeżające dla wizerunku polskiego kina na całym świecie.
Film Komasy osiągnął już ogromny sukces, wiele nagród na przeróżnych festiwalach. Mam nadzieję, że kolejne jeszcze przed nim i kibicujemy w następnych projektach jak najbardziej.
W tym roku nagroda dla najlepszego polskiego filmu 2019 roku dostała swoją nazwę. Będziemy takie filmy nazywać polskimi perłami i właśnie polską perłą 2019 zostało Boże Ciało. Mamy nadzieję, że także i wam przypadło do gustu i myślę, że też wielu widzów będzie miało właśnie ten film na swoim miejscu numer 1.
I mam nadzieję, że rok 2020 przyniesie nam tyle świetnych polskich filmów, że w przyszłym roku konkurencja w tym rankingu będzie jeszcze bardziej zacięta.
W ciągu całego roku obejrzeliśmy około 40 polskich premier, na jakieś niemal 50. W 2020 roku ma być tych premier ponoć w okolicach 70, więc zasadniczo moglibyśmy porzucić w ogóle recenzowanie filmów zagranicznych, skupić się wyłącznie na kinie polskim, a i tak mielibyśmy co robić przez cały rok. Więc mam nadzieję, że właśnie w 2020 roku trafi się kilka tak mocnych tytułów, które będą nam spędzały sen z powiek, jeżeli chodzi o tworzenie rankingu przyszłorocznego. No więc w taki sposób zamykamy nasz ranking polskich filmów 2019 roku. W następnym odcinku skupimy się na tytułach zagranicznych, a potem przejdziemy do tych mniej chlubnych przypadków, jeżeli chodzi o rodzime podwórko, czyli Paździerze Polskie 2019. Ale to w następnych odcinkach. Oczywiście zostawiajcie w komentarzach swoje własne topki polskich filmów. To wszystko od nas. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Nie byli to ptaszkowie, ale trzej braciszkowie, co się starali o jedną dziewczynę, który z nich ją dostanie.